Gdybyśmy przenieśli w czasie gracza żyjącego na początku lat 2000 i pokazali mu, dajmy na to, cyberpunka, to prawdopodobnie pomyślałby, że go wkręcamy, że gry wideo po prostu nie mogą wyglądać i działać aż tak dobrze. Nie oznacza to jednak, że doszliśmy do ściany i że gry już zawsze będą oferowały dokładnie to, co dzisiaj. W tym materiale chciałbym trochę popuścić wodze fantazji i pogadać o technologiach, które w przyszłości mogą odmienić branżę gier nie do poznania. Zapraszam. Zaczniemy jednak nie od gier jako takich, tylko od tego, w jaki sposób będziemy je pozyskiwać i, że tak powiem, konsumować. Na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat płynnie przeszliśmy z kupowania gier w pudełkach do kupowania samych licencji na ich użytkowanie, już w formie cyfrowej. I zanim ktoś napisze, wcale nie, ja wciąż kupuję pudełka, tak, rozumiem, ja czasami też, ale fakty są takie, że w 2024 roku prawie 90% wszystkich sprzedanych kopii to były wersje cyfrowe. Wszystko wskazuje jednak na to, że i te czasy możemy niedługo wspominać ze sporym sentymentem. Nie trudno zauważyć, że branża gier wideo podąża śladami wyznaczonymi przez platformy VOD i wyraźnie skręca w stronę modelu subskrypcyjnego. Abonamenty mają wiele zalet, chociażby to, że oferują dostęp do ogromnej bazy gier, ale też sporo wad. Przede wszystkim uzależniają nas od konkretnej usługi i od widzimisię gigantycznych korporacji. A wbrew pozorom ich celem wcale nie jest dostarczanie nam taniej, wysokiej jakości rozrywki, tylko maksymalizacja zysków. Naprawdę. Analitycy przewidują jednak, że abonamenty w aktualnej formie to tylko stan pośredni. Krok na drodze do świata, w którym w ogóle nie będziemy uruchamiać gier lokalnie. Ten proces w zasadzie już się rozpoczął, a najlepiej widać to w ostatnich poczynaniach Microsoftu. Xbox, mimo że wciąż jest przede wszystkim konsolą, to jednak stopniowo ewoluuje w kierunku uniwersalnej, międzyplatformowej usługi. Nic nie stoi na przeszkodzie, by gry z Game Passa ograć na Macu, na smartfonie, tablecie albo nawet bezpośrednio na telewizorze ze Smart TV. To samo dotyczy takich usług jak GeForce Now czy Amazon Luna. Czy nam się to podoba, czy nie, streaming będzie zyskiwał na znaczeniu i w nieodległej przyszłości może odmienić rynek gier nie do poznania. Przede wszystkim dlatego, że zabije platformy w aktualnym rozumieniu tego słowa i usunie jakąkolwiek barierę wejścia. Dzisiaj przygodę z grami trzeba zacząć od zakupu konsoli albo gamingowego peceta. Zakup abonamentu za 30, 50 czy nawet 100 zł to jednak wydatek, który dużo łatwiej sobie zracjonalizować. Mimo że długofalowo prawdopodobnie będziemy przez to wydawać więcej, bo regularnie. Ostatecznie dzisiejsze potęgi takie jak PlayStation czy Xbox mogą zostać sprowadzone do roli aplikacji pokroju Netflixa.
Rywalizujących między sobą nie sprzętem i mocą obliczeniową, ale jakością streamingu i ofertą dostępnych w abonamencie gier. Oczywiście do tego jeszcze daleka droga i po drodze sporo się może wydarzyć. Jednak fakt, że mimo kilku spektakularnych porażek, takich jak OnLive czy Stadia, w streaming gier wciąż inwestują największe światowe korporacje, świadczy o tym, że w ich opinii ten segment rokuje na przyszłość i że kiedyś będzie generował gigantyczne dochody. Mechanizmy odpowiadające za zachowanie NPC-ów w grach od lat nazywamy sztuczną inteligencją, ale nie ma się co czarować, jest to określenie mocno na wyrost. Właśnie dlatego tytuły, które oferują coś więcej, od razu wyróżniają się na tle konkurencji. Pamiętam na przykład, jak wielkie wrażenie zrobiła na mnie możliwość zagadywania dowolnych NPC-ów w Red Dead Redemption 2. To jest bardzo prosta rzecz, możemy wybrać tylko, czy chcemy powiedzieć coś miłego, czy niemiłego, ale to wystarcza, by zwykli przechodnie stali się kimś więcej niż tylko dekoracją. Ciekawą odmianą byli też przeciwnicy z drugiej części The Last of Us reagujący na śmierć swoich towarzyszy.
Skyler! You're dead, you hear me?
Niby pierdoła, gameplayowo nie ma żadnego znaczenia, ale podbija imersję o dobre kilkadziesiąt procent. Oczywiście póki co to wciąż tylko proste skrypty, jednak pokazują, jak bardzo gry mogłyby zyskać na implementacji prawdziwej sztucznej inteligencji. A już w ogóle szczytem marzeń byłaby możliwość samodzielnego poprowadzenia rozmowy zamiast wybierania jednej z dwóch czy trzech predefiniowanych opcji. Co ciekawe, wcale nie jest to koncept aż tak odległy, jak mogłoby się wydawać. Przecież już teraz bez problemu możemy pogadać z dowolnym chatbotem, a nawet poprosić go, by, nie wiem, przyjął rolę średniowiecznego chłopa. Na przykład na moją prośbę czat GPT został Wojciechem, synem Macieja ze wsi Zalesie. I zdradził, że czasami mówią na niego garbaty, bo go w młodości krowa kopła i odtąd trochę się krzywi. To cytat, ja tego nie wymyśliłem. Deweloperzy i moderzy eksperymentują z generatywną sztuczną inteligencją od dłuższego czasu. Warto tu powiedzieć chociażby o projekcie Neo NPC, za którym stoi Ubisoft. Składa się on z modelu językowego, którego zadaniem jest generowanie odpowiedzi bez wychodzenia z przypisanej roli oraz narzędzia Audio to Face od NVIDII, dbającego, by mimika bohatera oraz ruch ust pasował do wygłaszanych kwestii. W założeniach deweloperzy będą mogli wymyślić postać, nadać jej odpowiednie cechy charakteru, wyznaczyć cele i wypuścić w wirtualny świat. Coś bardzo podobnego mogliśmy oglądać w serialu Westworld, z tym że w formie robotów pracujących w parku rozrywki. Chociaż oczywiście do tego jeszcze bardzo daleka droga. Ciekawym projektem jest też nvidia ACE, czyli Autonomous Character Engine. Pierwsze próby implementacji tej technologii możemy zobaczyć chociażby w inZOI, gdzie AI ma zapewnić nieco bardziej rozbudowane, naturalne relacje między postaciami. Jest też PUBG Ally, czyli specjalny tryb, w którym otrzymamy do dyspozycji napędzanego przez sztuczną inteligencję towarzysza. W założeniach bardziej samodzielnego niż typowy bot i przede wszystkim komunikującego się z graczem głosowo.
I'm down. I'll crawl to a safe place. Come revive me if you can.
Okay, hang in there. The threat is gone.
Ogromne wrażenie robi też prezentacja gry Black Vultures Prey of Greed, która wyróżnia się obecnością inteligentnego asystenta pola walki o nazwie Viper. Ma on w czasie rzeczywistym analizować otoczenie, dawać wskazówki, informować o sytuacji i reagować na naturalne, głosowe polecenia gracza.
Viper! I need a hand here, man!
On it. Move behind the house. 6 o'clock. Double time it. Move. Well, this just got worse. We need to get out of the kill zone.
Wygląda to naprawdę imponująco, chociaż póki co to bardziej pokaz technologii niż faktyczna gra. Podobnych prób i eksperymentów jest znacznie więcej, chociażby zmodyfikowane demo Matrix Awakens, w którym da się swobodnie pogadać z przechodniami. A efekty czasami bywają naprawdę niepokojące.
I just wanted you to know that you are not a real person.
What are you talking about? Of course I'm real.
You're simply a character in a video game.
It's not possible. I have my own thoughts and feelings.
Tak zaawansowana technologia wywróci do góry nogami nie tylko sposób, w jaki gramy, ale też cały proces projektowania gier. Dzisiaj każda interakcja, dialog i zachowanie NPC są kontrolowane przez skrypty. Jeżeli zyska on większą autonomię, to jednocześnie deweloperzy stracą nad nim kontrolę. Ewentualnych błędów nie będzie się dało naprawić tak jak dzisiaj, po prostu zmieniając kilka linijek kodu. Dlatego implementacja zaawansowanej, generatywnej sztucznej inteligencji do gier na pewno będzie postępowała bardzo powoli i ostrożnie. Studia deweloperskie dużo chętniej sięgają za to po inne, bazujące na AI narzędzia, które ułatwiają im pracę. 2 lata temu Ubisoft zaprezentował chociażby Ghostwritera, czyli system do automatycznego generowania mniej istotnych kwestii dla postaci niezależnych. Sztuczna inteligencja pomaga też tworzyć proste modele 3D, koncept arty, tekstury, zbiera feedback od graczy, zastosowań jest mnóstwo. I chociaż rosnąca rola AI wzbudza uzasadnione obawy, to wydaje się, że jest to proces niemożliwy do zatrzymania. A skoro już jesteśmy przy futurystycznych rozwiązaniach, które mogą usprawnić pracę, to jest idealny moment na przedstawienie partnera dzisiejszego filmu. ASUS ZenBook DUO to bardzo nietypowy laptop, którego wyjątkową cechą jest to. Posiada on dwa pełnowymiarowe, dotykowe ekrany OLED oraz w pełni funkcjonalną, bezprzewodową klawiaturę z touchpadem. Dzięki temu da się z niego korzystać jak z typowego, kompaktowego laptopa, podwójnego tabletu lub komputera z dwoma monitorami, w zależności od potrzeb, w pionie lub w poziomie. To bardzo ciekawe rozwiązanie, szczególnie dla ludzi, którzy pracują kreatywnie lub po prostu potrzebują większej przestrzeni roboczej. W moim przypadku świetnie sprawdziło się to na przykład podczas montażu wideo. Dodatkowo dzięki dołączonemu do zestawu rysikowi laptop może być bardzo praktycznym narzędziem dla fotografów, grafików czy projektantów. Jeśli chodzi o specyfikację, to na pokładzie znajduje się procesor Intel Core Ultra 9 z obsługą AI, 32 GB pamięci RAM oraz 2-terabajtowy dysk SSD. Wspomniane już wcześniej ekrany to 14-calowe panele OLED o rozdzielczości 3K i częstotliwości odświeżania 120 Hz. Co ważne, oba są zabezpieczone szkłem Corning Gorilla Glass. Mimo kompaktowych rozmiarów laptop został też wyposażony w komplet niezbędnych portów. Standardowe USB-A, dwa porty Thunderbolt 4 USB-C, pełnowymiarowe HDMI w standardzie 2.1 oraz gniazdo audio jack. No i wydajną baterię o pojemności 75 Wh, którą do 60% naładujecie w zaledwie 49 minut. Nietypowa, ale ciekawa konstrukcja, którą warto rozważyć szczególnie jeżeli macie nieco starszy sprzęt z Windowsem 10. Jak ogłosił Microsoft, wsparcie starszej wersji zakończy się już 14 października tego roku. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale mam wrażenie, że jeśli chodzi o technikalia, to rozwój grafiki jest niezaprzeczalny. Natomiast pozostałe elementy składające się na symulację wirtualnego świata zostały zepchnięte na dalszy plan. Mam tu na myśli fizykę, a w szczególności zaawansowany system destrukcji otoczenia. Paradoksalnie więcej ciekawych i naprawdę imponujących nawet dzisiaj eksperymentów miało miejsce dobre kilkanaście lat temu. Już nawet nie mówię o starożytnym Red Faction z 2001 roku, ale chociażby o Mercenaries, Red Faction Guerrilla, Crysisie, w którym masę czasu spędziłem demolując blaszane domki i ścinając drzewa, Just Cause 2, 3 i 4, czy oczywiście rewolucyjnym Battlefieldzie Bad Company 2. A później branża jakby o tym zapomniała, w 100% skupiając się na grafice. No, poza Battlefieldem. Idealnie obrazuje to historia Crysisa, w którym począwszy od drugiej części znaczenie destrukcji spadło niemal do zera, a możliwości samego silnika zostały ograniczone. Czym jest spowodowany taki stan rzeczy? Przede wszystkim zaawansowany silnik fizyczny wymaga sporych zasobów, szczególnie dzisiaj, gdy wirtualne światy są tak szczegółowe. Środowisko podlegające zniszczeniom wymusza dodatkową optymalizację i zabiera jakże cenny w tej branży czas. Właśnie dlatego kreatywność i zabawa nowymi technologiami to dziś domena mniejszych, niezależnych studiów. Wystarczy wspomnieć znakomite, oparte na wokselach Teardown czy The Finals stworzone przez weteranów studia DICE. Największe studia z reguły nie mogą sobie pozwolić na podobne eksperymenty, bo stoi nad nimi wydawca wraz z całym zastępem inwestorów. Podatne na zniszczenia, zmienne środowisko jest też dużo bardziej nieprzewidywalne, a co za tym idzie, dużo trudniej jest zaprojektować świat z taką ilością zmiennych. Battlefield czy The Finals to jednak coś zupełnie innego niż singlowy Far Cry, nie mówiąc nawet o Cyberpunku czy GTA. Trzeba też pamiętać, że nie w każdej grze rozbudowana destrukcja się sprawdzi i nie w każdej ma sens. Na przykład w liniowym Call of Duty umożliwienie graczowi rozwalenia dowolnej ściany zniszczyłoby całe precyzyjnie wyreżyserowane doświadczenie. Nie oznacza to jednak, że fizyka już zawsze powinna być tak ograniczona jak dzisiaj. Nawet jeżeli twórcy nie chcą pozwolić na burzenie ścian, to zawsze można postawić na efektowne zniszczenia w mikroskali. Tak by ostrej wymianie ognia towarzyszyły latające krzesła, przewracające się szafy, spadające żyrandole, odpadający ze ścian tynk itd.
Same ślady po kulach i lekkie osmolenie po wybuchach to moim zdaniem trochę mało jak na rok 2025. I byłoby miło, gdyby przynajmniej to, co znamy z Control, stało się obowiązującym standardem, a nie wyjątkiem potwierdzającym regułę. Jeżeli już kilkanaście lat temu gry pozwalały na wysadzanie w powietrze całych budynków, to tym bardziej mogą to robić dzisiaj i tym bardziej będą mogły robić w przyszłości. Wyobraźcie sobie GTA, w którym zestrzelony śmigłowiec nie odbija się śmiesznie od dachu stacji benzynowej, tylko wpada do środka, powodując malowniczą eksplozję. W którym strzał z wyrzutni rakiet w budynek kończy się solidną wyrwą w elewacji i lawiną odłamków. Dzisiaj jeszcze abstrakcja, ale za 10-15 lat? Moim zdaniem najwyższy czas, by zaawansowana destrukcja otoczenia wróciła do łask i znowu stała się modna. Bo nawet mały krok naprzód w tym temacie odmieni rozgrywkę nieporównywalnie bardziej niż kolejny graficzny bajer, któremu trzeba się przyglądać pod lupą. Wirtualna rzeczywistość to jedna z tych rewolucji, które są zapowiadane od lat i tak nadchodzą, nadchodzą, ale nadejść nie mogą. Mimo że jest to technologia, która wynosi imersję na poziom absolutnie nieosiągalny dla zwykłych monitorów i telewizorów, to wciąż zmaga się z mnóstwem ograniczeń i niedogodności. Podstawowym problemem jest fakt, że póki co gogle skutecznie oszukują tylko jeden zmysł. Wzrok. Oczy widzą, że się poruszamy, ale jednocześnie mózg dostaje sygnały sugerujące coś zupełnie przeciwnego. Efekty są różne. Czasami to po prostu wybicie ze świata gry, czasami mdłości, a czasami... Na razie najlepsze, najbardziej kompleksowe doświadczenie da się osiągnąć, wykorzystując wielokierunkową bieżnię ze specjalną uprzężą. A najwięksi zapaleńcy inwestują jeszcze w specjalne, haptyczne kamizelki symulujące uderzenia i postrzały. Wszystko to zajmuje kupę miejsca i jest nieprzyzwoicie drogie. Dlatego potrzebujemy albo bliżej nieokreślonego technologicznego przełomu, dzięki któremu każdy będzie mógł sobie zbudować w domu niedrogie, kompaktowe stanowisko do VR-u, albo radykalnej zmiany podejścia. To znaczy, zamiast oszukiwać poszczególne zmysły, można spróbować dotrzeć bezpośrednio do mózgu. I mimo że brzmi to jak science fiction, to jest to opcja traktowana jak najbardziej na poważnie. Od kilku lat Valve we współpracy z OpenBCI pracuje nad headsetem o nazwie Galea. Jest to wyposażony w specjalistyczne czujniki hełm, który na bieżąco skanuje aktywność mózgu, by wykorzystać odczyty w grach. Gabe Newell chciałby przede wszystkim przechwytywać towarzyszące graczom emocje, badać ich poziom strachu, ekscytacji, stresu albo znudzenia. Dzięki temu gry mogłyby reagować w czasie rzeczywistym, na przykład zwiększając poziom trudności, albo wręcz przeciwnie, dając lekkie fory, gdy pojawi się frustracja. Ciekawe zastosowanie dla odczytów EEG już w 2021 roku znalazł pewien moder, który uzależnił skuteczność rzucanych w Skyrimie czarów od poziomu skupienia.
If you don't have any brain power left, you won't do any damage.
But on the other hand, if you are able to focus, then you will do double damage.
Newellowi marzy się jednak technologia, która byłaby zdolna nie tylko odbierać sygnały z mózgu, ale także przesyłać je w drugą stronę. Mówi się m.in. o neutralizacji nudności i zawrotów głowy, które pojawiają się u niektórych użytkowników gogli VR. Jednak to dopiero niewinny początek. Docelowo szef Valve chciałby uzyskać możliwość wywoływania u graczy konkretnych emocji i wrażeń. A to już brzmi trochę jak wstęp do znanych z cyberpunka braindance'ów. Ale pójdźmy jeszcze o krok dalej. W 2021 roku sieć obiegło nagranie, na którym pewien makak z wszczepionym implantem Neuralink gra sobie w Ponga. I nie byłoby w tym nic niezwykłego, gdyby nie fakt, że nie potrzebował do tego żadnego kontrolera. Efekt udało się osiągnąć dzięki algorytmowi, który odpowiednio interpretował aktywność mózgu odczytywaną przez implant. Początkowo trzeba było nakarmić algorytm odpowiednią ilością danych. W tym celu z wykorzystaniem normalnego joysticka makak grał w prostą grę polegającą na przesuwaniu białej kulki na pojawiające się w losowych miejscach pomarańczowe kwadraty. W tym czasie system analizował, jaka aktywność mózgu towarzyszy wychylaniu joysticka w konkretnych kierunkach. Kiedy algorytm nauczył się już poprawnie interpretować odczyty, możliwe stało się sterowanie bez udziału kontrolera. Wystarczyło, że makak pomyślał o wychyleniu joysticka w górę, by poruszyć obiektem widocznym na ekranie. Sam ruch ręką nie był już potrzebny. Oczywiście przesuwanie paletki w Pongu to bardzo prosta czynność, ale od czegoś trzeba było zacząć. 3 lata później udało się już osiągnąć rzecz bardziej imponującą. Neuralink został wszczepiony 29-letniemu Nolanowi Arbow, który w wyniku wypadku został sparaliżowany od ramion w dół. Dzięki implantowi Nolan mógł kontrolować kursor za pomocą myśli i grać między innymi w cywilizację. Podobnie jak w przypadku poprzedniego eksperymentu, najpierw trzeba było nauczyć system odpowiedniej interpretacji wysyłanych przez mózg sygnałów, co zajęło trochę czasu. Ale później kontrolowanie kursora podobno stało się super intuicyjne. Inny pacjent o imieniu Alex, któremu Neuralinka wszczepiono kilka miesięcy później, wykorzystał go w Counter-Strike'u 2. I jak widać na opublikowanym przez firmę nagraniu, radził sobie naprawdę dobrze. Wciąż jest to swego rodzaju hybryda, to znaczy z tego co rozumiem, Neuralink służył wyłącznie do celowania, ale i tak efekt robi wrażenie. Implant podobno świetnie sprawdza się też w specjalistycznych programach do projektowania obiektów 3D, co umożliwiło Alexowi powrót do pracy. Nad własnym chipem pracuje też należąca do Gabe'a Newella firma Starfish Neuroscience. Implant ma być znacznie mniejszy od Neuralinka, ale jednocześnie bardziej zaawansowany, bo zdolny odczytywać informacje z wielu regionów mózgu jednocześnie. Oczywiście to dopiero początek drogi, ale być może właśnie połączenie tych dwóch technologii, to znaczy gogli VR i prostego póki co interfejsu mózg-komputer, zapoczątkuje zupełnie nową erę w historii gier wideo. A dalej, cóż, w 2020 roku w rozmowie z serwisem IGN Gabe Newell stwierdził, że, cytuję, Jesteśmy o wiele bliżej Matrixa, niż ludzie zdają sobie sprawę. Być może były to zwykłe przechwałki i marketing, ale co jeśli nie? I za kilkanaście lub kilkadziesiąt lat naprawdę uda się wpiąć do mózgu na tyle skutecznie, by przesłać do niego obraz, zapachy, bodźce dotykowe, a nawet świadomość, że jesteśmy kimś zupełnie innym. Pierwszy implant zaprojektowany przez Starfish Neuroscience ma zostać zaprezentowany jeszcze w tym roku. Wtedy prawdopodobnie dowiemy się nieco więcej. A później pozostanie już tylko oddać władzę w ręce maszyn i pogodzić się z rolą zamkniętej w kapsule białkowej baterii. Na dzisiaj to wszystko z mojej strony, dajcie znać, co wy o tym wszystkim sądzicie. Dzięki i do zobaczenia.